Muzeum Figur Woskowych Madame Tussaud w Amsterdamie. Nie wszyscy wiedzą, że słynne Muzeum Figur Woskowych Madame Tussaud znajduje się także w Amsterdamie, gdzie bezpiecznie dowiozą Cię przewozy do Holandii. Odwiedź koniecznie Muzeum Amsterdam i zrób sobie zdjęcia ze wszystkimi ulubionymi gwiazdami. Czy chciałbyś dojechać do Amsterdamu wygodnie i niedrogo? Skontaktuj się z nami, aby uzyskać dokładną odpowiedź. Telefony sześćset dwa dwieście siedemdziesiąt sześć czterysta trzydzieści pięć pięćset sześćdziesiąt sześć pięćset pięćdziesiąt jeden trzysta dziewięćdziesiąt siedem. E-mail gabryszakmarek małpa poczta kropka onet kropka p l. Nasza firma przewozowa Express Bus działa na rynku transportowym w naszym kraju i za granicą już od dwudziestu lat. W roku dwa tysiące trzecim otrzymaliśmy licencję na wykonywanie międzynarodowego transportu drogowego osób. Nasze wieloletnie doświadczenie i zaangażowanie sprawia, że jesteśmy w stanie zapewnić Państwu naprawdę bezpieczny transport i wygodę podróży, którą gwarantują nasze busy. Zdajemy sobie sprawę z tego, że zarówno jedno, jak i drugie ma ogromne znaczenie dla ogólnej jakości oferty, którą dla Państwa przygotowaliśmy. Z tego też względu do tej sfery działania naszej firmy przywiązujemy ogromną uwagę.